Witam serdecznie. W filmie tym chciałem pokazać Państwu, jak będę zakładał tunel foliowy na swojej grządce bez przekopywania. Mam kilka takich grządek, które czekają na to, żeby coś z nimi zrobić. Mam starą folię, mam stare pałąki, kupiłem parę nasion. Być może kogoś zainspiruje. Jest szansa, że już w kwietniu będę miał jakąś sałatę. Co jeszcze mogę powiedzieć? No to jest wspaniały okres dla tych, którzy mają ślimaki i w tej chwili ich nie ma, także <laughs> warto spróbować. Dziękuję. Tak wyglądają moje grządki obecnie. Jak widać, jest godzina mniej więcej dziewiąta trzydzieści. Nie wszystkie są o tej porze nasłonecznione. Do mojego eksperymentu wybiorę grządkę, tą, która jest już nasłoneczniona.
Po postawieniu folii prawdopodobnie nie będę się dotykał do niczego przez pierwsze dwa tygodnie, tak do wschodów. Niestety spodziewam się wysypu chwastów i zapewne będę musiał coś z tym zrobić. Również nie zamierzam podlewać warzyw. Później trzeba będzie folię trochę odsłaniać, aby kontrolować wilgoć i dopływ C O dwa do roślin.
Obok jest grządka, na której posieję marchew, która długo wschodzi, a ja mam sporo chwastów, które wyprzedzą wschody marchwi. Postanowiłem przykryć grządkę folią, aby nagrzać glebę i umożliwić chwastom kiełkowanie, po czym zamierzam je usunąć motyką. Usuwanie chwastów jest proste, gdy niczego nie trzeba omijać. Ogólnie postępuję dość podobnie jak poprzednio.
I tak wygląda druga grządka, którą przygotowuję pod marchew. Jest obok tej z folią, także dobrze mi idzie, szybko obskoczyłem tą drugą. Tutaj pokażę mój patent, jaki mam, jaki robię. Chodzi o to, żeby folia, którą na to nałożę, nie, nie dolegała do gleby, a z drugiej strony zbiorniki z wodą pełnią rolę akumulatora ciepła, czyli nocą oddają, w dzień pochłaniają, czyli wyrównują amplitudę, która jest dość duża w folii. Tak wygląda efekt końcowy mojej pracy. Zajęło mi to niecałą godzinę. A to tylko dlatego tak długo, że musiałem chodzić i włączać i wyłączać komórkę, <laughs> więc pewnie byłoby to trochę szybciej, gdybym nie, nie był obciążony myślą o robieniu zdjęć, ale się starałem. Kłaniam się.